Będziesz za 2 tygodnie?
Żartowałem, ja nie mówiłem.
A to będzie piątek, sobota? Czy sobota, niedziela?
Nie bądź tam.
Czekaj.
Piątek, sobota, niedziela.
Dzisiaj jest czwarty, nie?
Mabela nie może usiąść.
To będzie piątek, a dzisiaj jest co?
Sojuz to duży koń w dużych ramach,
Sobota. To będzie sobota, niedziela.
Nie, piątek
Nie
Mały, nie
dzisiaj.
wiem, mamo.
spadnij.
Maki, spadniesz zaraz.
Tylko trzymajcie tam.
Żabo, ej.
MM.
Tylko trzymaj.
Siedzisz, to trzymaj.
Ja mam sokoju z
kryjący
Weź go trzymaj.
Koliną żart.
dużo ziemi w galopie. To jest cenne w konkursach i skoków, i konkursie crossu.
Nie, zostaw, bo ja robię zdjęcia. MM, trzymaj. Słuchaj. Hopa. Maki też nosi.
Maki bandankę?
No, od Ali.
To zając.
A od zająca chyba.
No.
A od Ali taki ze zwierzakami miał przecież, nie? Od Ali tamten. Po Ali zielone.
Ale on na szyi nosi, a ty?
Ja różnie. Czego nie masz?
Bandanki.
Masz przecież jajo.
A ty masz
Jest u mnie w torbie twoja.
A to jest mołoch.
Wow, patrz, dał radę.
Ale w Hucie to było 3 dni trwało. A, trzymasz.
Bym nie chciała być takim koniem.
To była tam na 3 dni. A niektóre konie bardzo lubią skakać.
Właśnie wszystko z nim.
Nasz Maki też bardzo lubi skakać.
To jesteś konik mały Maki?
To jest chyba był też konik, nie? Taki fajny. Taki inny on ślimą powiedział. Twój.
No licyt się nazywa.
Małgorzata.